Masz, tata. I zanieś temu, który nie ma worka.
Piotrek, król kartofel?
No wiesz co?
No co ty, ej.
Pytałeś o pozwolenie? Trzeba mnie było chociaż z ładnego ujęcia, a nie...
No mówi, Piotrek, król kartofel.
Tak dokładnie. Będzie przy wypłacie. Jako dowód.
Ty konfidencie. To od razu musisz wszystko pokazać.
O, tata, jedyny pracujący.
A ja? Zobacz, pusty koszyk jest.
A, pusty koszyk.
3 godziny zbierania.
Ten udaje, ale dobrze mu idzie.
3 godziny zbierania, pusty koszyk.